Witam serdecznie, nazywam się Jacek Dmochowski.
Bogusław Szlachetka, witam również Państwa.
Chcemy z kolegą wspólnie zaprosić Państwa w dniu jutrzejszym na turniej piłki nożnej Oldboyów, który odbędzie się w hali imienia Arkadiusza Gołasia. Będzie to turniej, tak jak wspomniałem, piłki nożnej. Celem turnieju jest wsparcie charytatywne Domu Dziecka z Ostrołęki. Chcemy przez cały dzień zbierać podczas turnieju pieniądze do puszek na Dom Dziecka. Będą to pieniążki przekazane bezpośrednio do Domu Dziecka, jak również naszą inicjatywą było to do dnia dzisiejszego, żeby po jak największej ilości firm rozwozić numery kont Domu Dziecka, żeby również firmy, które nam pomagają organizować turniej, przyczyniły się do końcowego efektu naszego pomysłu, czyli zebrania jak największej kwoty pieniędzy celem pomocy dzieciakom z Ostrołęckiego Domu Dziecka. Uczestniczyły nasze firmy, czyli moja Agrometal, kolegi Elsam, również firma, nazwijmy to firmą, chociaż to w zasadzie jest stowarzyszenie sportowe
Przy szkole podstawowej
przy szkole podstawowej,
numer 8.
czy jest podstawowa, czy gimnazjum chyba nawet, <laughs> przepraszamy, ale do końca nie wiemy, chyba to jest gimnazjum. Była szkoła podstawowa numer 8. Zaangażowani w to byli dwaj panowie nauczyciele, pan Robert Dawidczyk i Tomasz Pierzchała, również bardzo pomocne osoby przy organizacji tego turnieju. Również osobą, która wpływ duży miała na organizację tego turnieju, jest pan Robert Juchniewicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ostrołęce. Również posłowie nasi z Ostrołęki, pan Arkadiusz Czartoryski i pan Kania. I tak jak już wspomniałem, dużo ze swojej strony zaproszeń rozwieźliśmy po firmach, w związku z tym na efekty trzeba końcowe będzie jeszcze poczekać. Natomiast na pewno to są wszyscy ludzie, którzy przyczynili się do tego końcowego efektu. Tak jak mówię, no, końcowy efekt to <laughs> będziemy wiedzieli za tydzień, jaką pulę pieniędzy uda nam się zebrać, tak żeby ten cel właściwy osiągnąć. Czyli tak jak już wspominałem, pomoc dziecka.
Można wymieniać jeszcze kilka osób też, ale nie będziemy wymieniać wszystkich osób, ponieważ no, każdy jakąś tam cegiełkę swoją jakby przyczynił się do tego, żeby ten turniej zorganizować.
Ogólnie odbieramy to, że no nie jest to jakąś taką naszą znakomitą reklamą firm, ponieważ nie na tym nam zależy tak naprawdę. Zależy nam na tym, żeby wspomóc po części Dom Dziecka i dzieci z tego Domu Dziecka. I również zabawić się, no bo mamy już swoje lata, lubimy sport, często korzystamy z tej formy odpoczynku.
Stąd taka propozycja padła, żeby zorganizować właśnie tego typu imprezę, mając na uwadze to, że często też wyjeżdżamy z Ostrołęki jeżdżąc po różnych turniejach w Polsce.
Tym bardziej, że
Tam poznaliśmy wielu bardzo fajnych kolegów i stąd ta inicjatywa. Chcemy ich gościć u siebie. Przy okazji zrobić coś jeszcze obok.
a tutaj rozmawiając o turnieju całym, który mieliśmy zorganizować, jakby zrewanżować się za te turnieje, na które wyjeżdżaliśmy, padło tutaj Jacek, rozmawiając przy luźnej rozmowie, wpadł na pomysł, żeby przeznaczyć część pieniążków, właśnie tych większość pieniążków przeznaczyć na Dom Dziecka i wszyscy przyklasnęli i tak to powstał ten turniej.
Dajmy wszystkich pieniążków, nie części <laughs> pieniążków. Dajmy wszystkich pieniążków, które zostaną zebrane, ponieważ te pieniądze, które będą wpływały na Dom Dziecka, to są pieniądze zbierane bezpośrednio na konto Domu Dziecka, także tutaj jest taka sytuacja, że przez nasze ręce nie przechodzą żadne pieniądze. Drużyny, które przyjeżdżają, wpłacają pieniądze na organizację turnieju i wszystkie sprawy związane z tąże sprawą. W związku z tym, kto ze sponsorów wpłaci bezpośrednio pieniążki na Dom Dziecka, no, może się czuć szczęśliwym uczestnikiem tego turnieju. Tak to w naszym odczuciu odbieramy. Jest to pierwszy taki turniej organizowany przez nas. Mamy nadzieję, że nie ostatni. Pierwszy, czyli to taki, gdzie wszystko nie jest dopięte na ostatni guzik. Jest to taka sytuacja, że no, za organizację tego turnieju wzięliśmy się trochę późno, nie ukrywamy, no ale doszliśmy do wniosku, że lepiej zacząć coś niż znowu czekać rok czasu, żeby zadziałać. Planowaliśmy to troszeczkę w szerszym kręgu drużynowym, żeby miało formę. Natomiast no, z racji okrojonego czasu na przygotowanie imprezy odmówiło nam niestety przyjazdu kilka drużyn, na które liczyliśmy. Natomiast wiemy, mamy potwierdzone, że przyjedzie do Ostrołęki 5 ekip. Przyjedzie ekipa Jagiellonii Białystok, gdzie mamy nadzieję przyjadą piłkarze, którzy grali w pierwszej lidze w Jagiellonii w dawnych czasach. Przyjadą zawodnicy Wisły Płock, również zawodnicy, którzy grali w pierwszej lidze łącznie z naszym mieszkańcem Ostrołęki, który oprócz tego, że robił karierę piłkarską, to również był trenerem Wisły Płock, wprowadzając ją do pierwszej ligi, pan Leszek Harabasz. Przyjedzie drużyna z Warszawy, w której to też będą zawodnicy, którzy grali w pierwszoligowych i drugoligowych klubach.
Będzie zespół z Garwolina, gdzie też jest grupa zawodników z przeszłością sportową, no, ostrołęckie zespoły. My się tu wewnętrznie znamy, także nie wypada, żeby tu o nas cokolwiek mówić.
Chcielibyśmy, żeby te turnieje jakby weszły do kalendarza corocznego. Mamy taką cichą nadzieję tutaj z Jackiem, że sami się boimy jakby tego turnieju, organizacji tego, ponieważ no, sami nie jesteśmy przekonani, nie wiemy, jak to wyjdzie w rzeczywistości. Mamy potwierdzenia jakby drużyn, te, które nam odmówiły w tym roku, że w następnym roku wpisują nasz kalendarz i będzie to wcześniej już jakby wiadome. Są to tam Stomil Olsztyn, Polonia Warszawa i mamy nadzieję, że w następnym roku tych drużyn będzie więcej.
Ze swojej strony, cóż, możemy dzisiaj podziękować jeszcze raz tym, którzy przyczynili się do tego, że to będzie mogło się jutro odbyć, bo oprócz tych spraw, o których mówiliśmy, są też takie rzeczy, które z natury rzeczy <laughs> nie są takie organizacyjnie łatwe, typu to, że drużyna Pekpolu przesunęła swój mecz na inny termin, umożliwiając nam wejście na halę, bo te terminy już były wszystkie tak porozpinane, że ciężko by było po prostu też móc wejść na cały dzień i grać na hali, czyli firma, drużyna Pekpolu plus jeszcze drużyna
Siatkarek.
Nike Siatkarek, także prezesom obu klubów serdecznie dziękujemy za pomoc, wyrozumiałość i myślę, że właśnie no, to przyczyni się do tego, że będzie ktoś jutro chciał odwiedzić halę imienia Gołasia i popatrzeć na futbol. Mamy taką nadzieję, że w dobrym wykonaniu, <laughs> no ale przede wszystkim uświęci, jak to się mówi, ten cel najważniejszy, czyli wsparcie finansowe.
I uśmiech dzieciaków to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze. Serdecznie zapraszamy dzieci, młodzież, dorosłych. Bądźcie jutro z nami.